Dzień dobry Państwu, witamy w programie Hej Śląsk. Dzisiaj gościmy Cypriana Dmowskiego z Gazety Wrocławskiej. Cześć Cypek.
Dzień dobry, witaj, cześć Marcin.
Śląsk ma nieciekawą serię, miał nieciekawą serię 11 spotkań, w których wygrał zaledwie dwa razy. Kibice pytają się, co się dzieje z drużyną Władysława Lavički. No i może Ty odpowiesz na to pytanie.
Znaczy, ja myślę, że jednej odpowiedzi na to pytanie nie ma. Można patrzeć tak pod kilkoma kątami. Wydaje mi się, że blisko prawdy będzie powiedzenie, że po prostu brakuje piłkarzy. Na początku sezonu było wszystko bardzo fajnie, ale mieliśmy najlepszego prawego obrońcę ligi, człowieka, który robił grę Śląska, bo tak naprawdę ataki Śląska sunęły prawą stroną. Stamtąd były strzały, dokładnie, Łukasz Broś.
Łukasz Broś kontuzjowany.
Tam były strzały, dośrodkowanie, była mała gra ze środkowymi pomocnikami, prawda, to działało. Bardzo dobrze sobie radził wtedy Dino Stiglec. W tej chwili tych boków w Śląsku brakuje i po prostu zabrakło jakby jakości w tej grze. Tak, to można w jeden sposób tłumaczyć. Ale to nie jest jedyny sposób. Tak na szybciutko jeszcze, no może być też to, że troszeczkę jednak trener przyzwyczaja się do nazwisk, nie? I grają wciąż ci sami zawodnicy.
No właśnie.
A brzydko powiedzieć, głupotą jest wciąż stawiać na tych samych i myśleć, że będą inne efekty, prawda?
No zwłaszcza, że grają, umówmy się, średnio. Ja też nie za bardzo rozumiem przywiązania trenera do kilku nazwisk. Nie rozumiem, dlaczego boi się wprowadzać, no chyba się boi wprowadzać innych zawodników, którzy wcześniej nie grali tak często. No Śląsk ma w zasadzie żelazną jedenastkę, może dwóch piłkarzy gdzieś tam do rotacji, ale oni grają przeważnie z ławki. Rzadko, bardzo rzadko w pierwszym składzie. No i tutaj zachodzę w głowę, o co właśnie chodzi Lavičce, no bo można liczyć, prawda, nieustannie, że taki Chrapek odpali, że odpali Pich. Ja wiem, że ci piłkarze mają liczby, że to są jedni z najlepszych strzelców, przecież Śląska mają asysty, no ale ich gra jest, delikatnie mówiąc, przeciętna.
Tak, można na to w ten sposób patrzeć. Ja bym powiedział tak, nie ma trenera, który chciałby wprowadzać słabszych piłkarzy, mając do dyspozycji lepszych, prawda? I to też możemy wziąć pod uwagę. To by mogło znaczyć, że ci, którzy nie grają, rzeczywiście wyglądają na treningach, w sparingach, w tych wewnętrznych gierkach gorzej niż ci, którzy grają później w meczach. Tylko też z drugiej strony jest taka prawda piłkarska, że liczy się to, co w meczu, prawda? I jeżeli nawet, dajmy na to, zawodnik na treningu wygląda gorzej, być może warto dać mu szansę, sprawdzić go w warunkach meczowych, bo ci, którzy grają mecze, po prostu no, zawodzą, nazwijmy to po imieniu.
No właśnie. Wypadł tam, jak zauważyłeś, ze składu Łukasz Broś.
To jest kluczowa kontuzja moim zdaniem dla tego sezonu.
No właśnie, wypadł Łukasz Broś, no ale zastąpił go Cotugno. Co prawda on gra dopiero trzeci mecz. Dwa razy dopiero zagrał, mówimy o meczu z Rakowem oraz ostatnim meczu z Arką Gdynia. Dwa razy tylko zagrał na swojej nominalnej prawej stronie obrony.
Patrzyłeś się na grę tego piłkarza, on jest w stanie zastąpić Brozia, będą z niego ludzie, no bo grał tak sobie, no tutaj nie czarujmy się, nie powalił na kolana.
Tak. No to też zawsze można patrzeć pod różnymi kątami. Ewidentnie brakuje mu sił przede wszystkim. To jest podstawa. Myślę, że on nie pokazuje na razie nic w ofensywie, bo szanuje siły. Włącza mu się kalkulator, on wie, że nie jest w stanie zagrać całego meczu i stara się jak najdłużej grać w obronie. A moja ocena jego gry w obronie jest bardzo pozytywna, ponieważ dopóki on ma siły, to na jego stronie nic się nie dzieje. Tam po prostu jest wszystko kasowane tak, jak powinno być kasowane, jest cisza, spokój. Natomiast wiatr zaczyna hulać, tak jak w meczu z Rakowem, kiedy on już niestety, ale zaczyna oddychać rękawami. Myślę, że jest to dobry zawodnik. Czy klasy Łukasza Brozia? Myślę, że na pewno nie klasy Łukasza Brozia, przepraszam, z początku tego sezonu, bo forma, jaką złapał Broź jesienią, no to było coś nieprawdopodobnego.
Łukasz Broź to jest dobra wiadomość dla kibiców. No, być może go jeszcze zobaczymy w tym sezonie na boiskach Ekstraklasy, bo dochodzi do siebie. Trwają rozmowy o przedłużeniu kontraktu o miesiąc, bo kończy się Łukaszowi kontrakt wraz z czerwcem, a wiadomo, że liga grać będzie jeszcze w lipcu, więc klub rozmawia z nim, żeby ten kontrakt przedłużyć o kolejny miesiąc i niewykluczone, że być może strony się dogadają i Łukasz zostanie u nas na dłużej jako zawodnik do rotacji, no bo jednak będą stawiać na Cotugno. Dwóch piłkarzy oprócz Brozia również jest na tej takiej tapecie kontraktowej, czyli Robert Pich i Michał Chrapek.
I Michał Chrapek.
Przed chwilą o nich mówiłem, że co by tu nie mówić, zawodzą. Uważasz, że Śląsk powinien z nimi przedłużyć kontrakty na ich warunkach, no bo oni oczekują podobnych pieniędzy, które zarabiają aktualnie, czyli około 60 tysięcy złotych miesięcznie.
Ja myślę tak, po pierwsze, no, nie zaglądamy generalnie piłkarzom w metryki, bo no, piłkarz często jak wino, prawda, im starszy, tym lepszy. Ale Robert Pich ma 32 lata, o ile się nie mylę, prawda?
Tak.
To jest piłkarz, który za rok w następnym sezonie będzie miał 33 lata, gra na pozycji skrzydłowego. Nie ma żadnych problemów do tej pory z jego wydolnością, szybkością, sprawnością, ale no, nie czarujmy się, te rzeczy najszybciej zanikają, więc skrzydłowy w tym wieku już jest pewnym ryzykiem dla klubu, szczególnie z tak dużym jak na Śląsk Wrocław kontraktem. Tu myślę, że Robert, jeżeli byłby w stanie obniżyć swoje wymagania finansowe, a klub zaproponowałby mu jakąś rozsądną umowę, to okej. Natomiast co do Michała Chrapka, myślę, że tak, po pierwsze Śląsk ma wielką, wielką, wielką rzeszę środkowych pomocników w tej chwili. Patrzymy pod kątem takim, że są to zawodnicy, którzy już grają i ci, którzy za chwilę będą grać, bo tak, policzmy. Kupiony teraz Makowski, prawda?
Tak.
Jest Żywulicz, jest Krzysztof Mączyński, kapitan drużyny, jest Łabojko. Mamy teraz tak, Boruń, Szpakowski, Bargiel, za chwilę wróci Pałaszewski. To jest 8 piłkarzy na tą pozycję.
Damian Gąska. Nie wiem, czy wymieniłeś?
Damian Gąska, przepraszam, dziewiąty, oczywiście, Damian Gąska, 9 zawodników.
Ale to są części defensywni piłkarze. Mówimy o pozycji numer 10.
Ale mamy trzy pozycje, no powiedzmy nawet cztery, licząc tą dziesiątkę, jeszcze szóstka, dwie ósemki, dziesiątka, diamencik w środku pola. Na cztery pozycje jest 9 środkowych pomocników w tej chwili. Moim zdaniem Michał Chrapek, który ma techniczne predyspozycje, ale jest bardzo chimerycznym piłkarzem. Przez te wszystkie lata, kiedy grał w Śląsku, nie miał żadnej serii dobrych meczów. Nie zdarzyło mu się tak, że wpadł w formę i po prostu ciągnął ją przez kilka meczów. Były jakieś tam wyskoki, prawda, jednorazowe mecze, w których zagrał świetnie, po czym znikał na długi czas. Na pewno nie warto podpisywać z nim umowy, moim zdaniem, na takiej wysokości, jaką ma w tej chwili. Myślę, że przy tym składzie środkowych pomocników, którzy są w Śląsku już w tej chwili, nie ma w ogóle sensu przedłużać z nim umowy. To jest moje zdanie. I idąc jeszcze krok dalej, w tej chwili wiedząc, że on sam nie chce podpisywać umowy zaproponowanej przez klub, to ja bym już nie grał tym zawodnikiem, nie wystawiałbym go do składu.
No właśnie, bo Michał Chrapek to jest zawodnik, którego ja nie jestem w stanie zrozumieć, bo on ma umiejętności niebywałe. No to sobie powiedzmy otwarcie.
Tak.
To jest facet, który umie świetnie dograć, który ma fajną kiwkę, który się naprawdę potrafi odnaleźć w środku pola, tylko że on swoje walory pokazuje raz na jakiś czas, mówiąc delikatnie, prawda?
Dokładnie tak. Tak, tak.
O co chodzi z tym zawodnikiem? Bo grać w piłkę on zdecydowanie umie, natomiast nie pokazuje tego.
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Trener Tadeusz Pawłowski opowiadał o Chrapku, że ma tak ułożoną nogę, że to jest kosmos, nie? A w tym samym czasie na meczach Chrapek kaleczył stałe fragmenty gry. Kopał wszystko w pierwszego obrońcę na wysokości mniej więcej klatki piersiowej. W tej chwili jak to wygląda, no to widzimy. Michał Chrapek zdecydowanie poprawił jakby wydolność, można powiedzieć, ale z drugiej strony przyglądam się mu bacznie, oglądając mecze, często także oglądając ich powtórki.
No biega najwięcej w drużynie.
I tak naprawdę Michał Chrapek patroluje tę przestrzeń w środku pola, którą ma do wypełnienia jednostajnym truchtem. Tam tak naprawdę brakuje doskoku, sprintu. On tego nie ma, to nie jest w jego naturze. To naprawdę, żeby on miał odbiór albo jakiś doskok do przeciwnika, no to już ten przeciwnik musi naprawdę sam podejść w jego pobliże z piłką. Tak to wyglądało. Mecz chociażby, który mi utkwił w pamięci w tej chwili z Arką Gdynia, prawda? Bramka Adama Dancha. Michał Chrapek ustawiony na linii pola karnego jako ten, który ma zamykać, zbierać drugie piłki, prawda? Kontrolować sytuację. On nawet nie zauważył, że Danch wbiegł do głowy. Już nie mówię o tym, żeby za nim pobiec, spróbować go chociażby przepchnąć albo zastawić, albo może przeciąć piłkę przed nim. No dobra, ale nie znęcajmy się nad tym. No konkluzja moja, do czego dążę, jest taka, że Michał Chrapek, jeżeli nie chce grać w Śląsku, to nie powinien grać w Śląsku już w tej chwili. I tyle.
I w jego miejsce chociażby Damian Gąska. On ma teraz co prawda kontuzję, to nie jest chyba groźny uraz, natomiast mnie osobiście też zastanawia, nie wiem, czy jakaś niechęć trenera Lavički do Gąski, no bo mówimy o zawodniku, który O nim inaczej, o nim się wypowiadają koledzy, trenerzy w rozmowach takich nieoficjalnych, tak, że to jest znakomicie wyszkolony zawodnik z dużym sercem do gry i on to faktycznie zawsze pokazywał na meczach. On nie grał gorzej na przykład od takiego właśnie Chrapka, mimo to nigdy nie znajdował się, nie był ulubieńcem Władysława Lavički. Z czego to może wynikać?
Ja powiem tak, to prawda, że trenerzy miewają swoich ulubieńców, ale tak jak powiedziałem na początku, nie znam trenera, który wystawiłby gorszego piłkarza, mając do dyspozycji lepszych. Coś musi być na rzeczy, o czym nie wiemy. Być może chodzi o jakieś, nie wiem, podejście do założeń, jakie trener stawia przed drużyną, czy może podejście do treningu. Nie jestem obecny na tych treningach, zresztą one są zamknięte także dla mediów. Są treningi otwarte, ale wszyscy wiemy, jak wyglądają treningi otwarte, prawda? Jest pięknie, kolorowo, trawa jest zielona, piłkarze uśmiechnięci biegają i pracują. Nie wiem, jak to wygląda na co dzień. Wiem, że kiedy Damian Gąska, nie licząc tego fatalnego meczu z Legią dla całej drużyny, wychodził na boisko, to wypruwał z siebie żyły, tak jak powiedziałeś. Miał kilka prób fajnych zagrań, strzelał bramki. Nie wiem.
No i on też nie boi się podejmować ryzyka, mam takie wrażenie, i często, bo to jest filigranowy piłkarz, ale on się nie boi wsadzić głowy tam, gdzie niekiedy ktoś by się bał wsadzić nogę, prawda?
Tak, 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 tak.
Jak to się mówi w żargonie piłkarskim, no a mimo to nie gra. No ja tutaj bardzo, już kończąc, już Ci oddaję głos, bardzo liczę na to, że on się w końcu, nie wiem, przełamie i zacznie no, grać na miarę swojego wielkiego talentu.
Wiesz? Ja myślę, że z Damianem jest jeszcze taka jedna sprawa, że Śląsk gra ustawieniem dla niego bardzo nieprzyjemnym, bo zakładając, że jest to piłkarz, który gra na tak zwanej kierownicy, czyli na dziesiątce, on kreuje ofensywną grę, za nim są tacy Diego Żiwulicz czy Krzysiek Mączyński, którzy czyszczą pole dla niego, żeby on mógł spokojnie zająć się rozprowadzaniem piłki. W Śląsku on nie ma komu zagrać prostopadłej piłki. Umówmy się. Przemysław Płacheta, który wszedł z drzwiami do ligi, w tej chwili jest rozczytany, jest w zasadzie jedynym takim szybkim, kreatywnym piłkarzem Śląska i cała liga o tym wie, więc prostopadłe piłki na niego, no to jest duże ryzyko, że tam po prostu będą obrońcy podwajać, wezmą tą piłkę, zanim on do tego dojdzie. Erik Exposito to nie jest napastnik, do którego można grać prostopadłą piłkę. Zresztą jego rola, jak już widzimy od początku tutaj pracy trenera Lavički, nie jest taka, że on ma biegać do prostopadłych piłek, ma szukać miejsca w polu karnym do strzału. Nie, to jest zawodnik, który ma się pchać, rozbijać, walczyć z obrońcami, zgrać piłkę do skrzydłowych wchodzących, do pomocnika środkowego. Natomiast Damian Gąska, no komu ma zagrać tą piłkę prostopadłą?
No ale no dobrze, no ale ma, no rozumiem, natomiast to wychodzi też ogromna wada Śląska.
W tym ustawieniu nie ma.
No właśnie to, że jesteśmy nastawieni na to, że zagra dobry mecz Przemysław Płacheta i to jest piłkarz o niewyobrażalnym przecież talentem, jeżeli chodzi oczywiście o skalę Śląska Wrocław.
Ale wejdę Ci w słowo, zostanie zjedzony tak, jak jest zjedzony w ostatnich meczach, jeżeli jest bez wsparcia. No i tyle.
No otóż to, no ale po drugiej stronie mamy Picha, który być może jest doświadczony, więc go tak łatwo nie rozczytać jednak, prawda? Ale też już rozmawialiśmy gdzieś, zresztą przecież przed chwilą o Pichu, no więc tutaj być może się wzmocnienia po prostu przydadzą, jeżeli chodzi o ofensywę naszego zespołu.
Zawsze, zawsze. No, chociaż pamiętajmy, że mamy w kadrze dwóch młodych napastników. Jest Sebastian Bergier, który teraz częściej grywa na skrzydle, ale to jest napastnik, to jest król strzelców z rezerw, prawda? Niedawno. Jest Piotr Samiec-Talar, który ma świetne warunki fizyczne, ma nosa do strzelania bramek, bo z tego, co oglądałem mnóstwo jego meczów w rezerwach, tam w młodzieżowych drużynach, no to jest chłopak, którego piłka po prostu szuka, a nawet jeżeli go nie szuka, to on potrafi sobie znaleźć miejsce, z którego uderzy nie do obrony. Więc mamy takich chłopaków, trzeba ich tylko rozwijać. Oczywiście warto sprowadzić również piłkarzy ofensywnych, no ale też dbajmy o tych, których mamy. Natomiast wiesz co, tak sobie myślę, Marcin, że w tym kontekście jest jeszcze jedna bolączka Śląska i to jest bolączka taktyczna, powiedziałbym, ponieważ Śląsk, odkąd sięgam pamięcią, jeżeli się nie mylę, to od czasów trenera Lewego gramy w bardzo podobnym ustawieniu, jeżeli nie w identycznym, z drobnymi zmianami, korektami.
4-5-1. Ten.
Tak. Takie w różnych takich drobnych zmianach, korektach tego ustawienia. Z jednym napastnikiem, trener Tadeusz Pawłowski mówił, no nie no bzdura, gramy na trzech napastników, on skrzydłowych liczył również jako napastników, ale no umówmy się, gramy z jednym napastnikiem cały czas i być może to jest ten problem tego klubu.
No, zdrową rzeczywistość trochę, tak.
Być może gdyby udało się ustawić drużynę troszeczkę inaczej, no to zaczęłoby to funkcjonować, bo ewidentnie widać, że odkąd Łukasz Broś złapał kontuzję, to nie działa.
Musimy powoli kończyć, została nam dosłownie minuta, Cypek, przyszły sezon i młodzieżowiec.
Tak.
Płacheta już nim nie będzie, kto będzie musiał grać, no bo będzie musiał.
Myślę, że będą grali albo Sebastian Bergier i to będzie wyjście takie, powiedziałbym, bardzo asekuranckie, bo wtedy gramy młodzieżowcem z przodu, nie zepsuje, nic się strasznego nie stanie, nawet jak straci piłkę. A ja bym bardziej jednak patrzył na to, że może jednak w środku pola któryś z tych młodych zawodników, Bargiel, Szpakowski. Są takie głosy, że w klubie boją się o to, że oni są zbyt słabi fizycznie, że w pierwszym meczu już zostaną porozbijani przez doświadczonych, mocnych fizycznie zawodników. No, oni mają po 18 lat. Na zachodzie, na świecie powiedzmy w ten sposób, tacy piłkarze 18-letni kreują grę, decydują o grze wielkich drużyn. No, nie bójmy się.
No tak, nie ma się czego tu bać, niech popracują może w siłowni trochę więcej, ale...
A jeżeli, przepraszam, nie pracują, jeżeli są słabi fizycznie, no to trzeba coś zmienić w programie szkolenia w takim razie.
I tu musimy, panie Cyprianie, postawić kropkę. Dziękujemy Państwu bardzo. To był program Hej Śląsk, a gościem Cyprian Dmowski z Gazety Wrocławskiej. Dziękujemy i do widzenia.
Dziękuję. Było bardzo miło. Do widzenia.